Od dłuższego już czasu zachęcaliście mnie do wzięcia się za produkty z Temu. No i tak sobie myślę. Tanie, niekoniecznie dobre, a może jednak. Nie miałem nigdy do czynienia ze sprzętem survivalowym czy też bushcraftowym z tego popularnego sklepu internetowego, z którego rzekomo można brać wręcz za darmo. A dzisiaj będzie nawet o tym, jak wziąć za darmo, ale nie wybiegajmy do przodu. Ja wziąłem za darmo te produkty, ale nie uważam tego za sponsorowaną recenzję, od razu mówię, bo Temu powiedziało do mnie: damy ci hajs. Tylko ładnie tu wrzucili mi taki brief cały, co mam mówić, jak mówić, jak zachwalać. Powiedziałem: o nie, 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 dziękuję bardzo, nie chcę waszego hajsu, dawać te produkty tutaj, a ja zrobię po swojemu. Powiedzieli: okej. No ale zarabiać jakoś na tych odcinkach trzeba, szczególnie że w przyszłych muszę zakupić trochę produktów, no więc tak sobie myślę, jakaś inna współpraca. No i będzie współpraca, na której zyskacie zarówno wy, jak i ja. Nie wierzycie? Zobaczycie. Ale to w dalszej części odcinka. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie kilka produktów z Temu. Wziąłem tego sporo, nie zmieści się w jednym odcinku. Tak pomyślałem, no mógłbym zrobić taki godzinny, ale chyba nawet dwugodzinny, biorąc pod uwagę to, ile tego wziąłem. Więc nie, rozbiłem sobie na kilka odcinków. Oczywiście nie będą pojawiać się na kanale tylko odcinki z Temu. Będzie też Lidl, będzie Biedra, tak jak było do tej pory, będzie Action, będzie się to mieszać wszystko, no ale od czasu do czasu będzie odcinek z Temu. W dzisiejszym odcinku 4 ciekawe produkty. Napięcie będziemy sobie stopniować, więc zaczniemy od czegoś wyglądającego najbardziej zwyczajnie, a później te ciekawsze rzeczy, coraz ciekawsze. Więc dzisiaj 4 produkty, w kolejnych odcinkach z serii Tanie Przetrwanie dotyczących Temu będą następne. W dzisiejszym zestawieniu przyjrzymy się m.in. takiemu oto plecaczkowi. No niby zwykły plecak, prawda? Mamy tutaj poduszki, które zapewniają jakąś tam szczątkową cyrkulację powietrza. Mamy taki śmieszny uchwyt, dzięki czemu możemy sobie ten plecak przenosić trochę jak torbę. No i mamy ramiona, szelki regulowane tutaj w jednym punkcie. Nic szczególnego powiedzielibyśmy. Chodzi tutaj o rozmiary plecaka. To jest 40 cm na 20 cm na 25 cm, a co za tym idzie, jest to plecak, który możemy użyć jako bagaż podręczny i to ten bagaż taki darmowy. Nie, że tam wykupujemy sobie to wejście pierwsze na pokład i ten bagaż, gdzie tam jakąś walizkę wrzucamy nad głowę, tylko ten taki, gdzie sobie pod siedzeniem umieszczamy, wliczony w koszt tego podstawowego biletu lotniczego. Ten akurat Spełnia normy Ryanaira, czyli te 40 na 20 na 25 cm. Mamy pewność, że nikt nam tego plecaka, tego bagażu nie odrzuci podczas kontroli. No dobra, ale sprawdźmy, co jest w środku. Z przodu płaska taka dosyć kieszeń, ale popatrzcie, termiczna. Jest ta wyściółka taka izolacyjna, czyli możemy tutaj sobie coś do jedzenia, komary atakują jak szalone, umieścić. Ciekawa rzecz, moim zdaniem ten plecak, bo będę mówił szczerze, ma za dużo kieszeni. Gdyby tutaj postawić na jedną taką obszerną komorę, to myślę, że moglibyśmy do niego zmieścić więcej. A to nie powinien być plecak, w którym bawimy się w segregację, tylko raczej plecak, który pozwoli nam przenieść w tym bagażu podręcznym jak najwięcej. Owszem, jest taka opcja, żeby użyć go trochę niestandardowo, o tym za chwilę. No ale przyjrzyjmy się na razie, co on tutaj oferuje. Tu popatrzcie, jakieś przegródki, siateczkowe kieszonki, jest taki organizer trochę. No, po prostu słowem plecak do segregowania ekwipunku. Tutaj dodatkowa kieszeń. Ale co to jest to? No właśnie. To jest to, co najciekawsze w tym plecaku. Teoretycznie jest to kieszeń służąca do przenoszenia butów, otwierana od samego dołu. I tu jest przenośny kibel. Ale on nie jest w zestawie, trzeba go sobie kupić osobno, ja go po prostu tutaj przeniosłem. I teraz popatrzcie. Całe wnętrze plecaka stoi przed nami otworem, bez żadnych przegródek, kieszonek. Możemy tak naprawdę całą powierzchnię tego plecaka wykorzystać. Jeżeli nie wypchamy tych pojedynczych kieszonek, które Wam pokazywałem, o, również są tutaj jeszcze z przodu samego takie płaskie kieszenie jakieś. Jeżeli tego nie będziemy wypychać, to możemy rzeczywiście wykorzystać ten plecak jako taki wór na ekwipunek, żeby zmieścić do niego jak najwięcej. W teorii chodzi tutaj o to, że jest to kieszeń na buty. Jeżeli umieścimy tutaj buty, prawda, zamkniemy plecak, bo będą to na przykład brudne buty, albo co innego, co jest brudne, wilgotne, nie chcemy, żeby się reszta ekwipunku zapaskudziła, to potem, kiedy otworzymy komorę główną plecaka, no to to wszystko jest w tym worze. Te buty mokre. Jest izolowane od reszty ekwipunku, nie będzie się wszystko nawzajem brudzić. Możemy też jeszcze inaczej, nie używać w ogóle tej kieszeni, bo możemy jej użyć do butów brudnych, możemy jej użyć po prostu jako taki wór, żeby wypełnić cały plecak. A jeżeli mamy mało ekwipunku i chcemy go jednak posegregować, no to co? To ten wór sobie tutaj zwijamy Nie zajmuje nam miejsca. Mamy komorę główną i te wszystkie przegródki. Myślę, że plecak fajnie pomyślany. Nie spodziewałbym się po nim jakiejś ponadprzeciętnej wytrzymałości. Najbardziej obawiam się o ten spód właśnie, który jest ograniczony tylko zamkiem błyskawicznym. Nie ma tutaj żadnych pasów, którymi można by było ten spód złapać w momencie, kiedy plecak jest mocno wyładowany właśnie przez tą spodnią dolną kieszeń. Nie ma pasów takich, no niestety. I tu jest to ryzyko, że jeżeli zamek puści, to wszystko nam się wysypie z tego plecaka. Więc jeżeli przewozimy po prostu w samolocie, jak najbardziej można tu naładować, ale potem jednak fajnie by było sobie przepakować ten plecak. Dlaczego go wziąłem? Ano dlatego, że Ryanairem lecę w październiku do Włoch i będę go wtedy testował. Zobaczymy, czy przejdzie kontrolę, ile tutaj zmieszczę w środku. Na pewno coś o tym nagram. No dobra, ale co dalej? No weźmy sobie już ten kibel przenośny. To wziąłem dlatego, że po prostu mnie urzekł. Czy kiedykolwiek się przyda? No, mi raczej nie. Natomiast mój syn młodszy często potrafi zaskoczyć mnie swoimi potrzebami w najmniej odpowiednim momencie, w trakcie trasy, gdzieś jedziemy samochodem na przykład. No i co? No i mogę mu rozłożyć ten kibel nawet w bagażniku samochodu, może tam sobie wejść i załatwić swoje potrzeby. Nie trzeba szukać mopów, nie trzeba... No bo czasami to jest potrzeba tak nagła, że ciężko coś znaleźć. No a można mieć w samochodzie to. W samochodzie albo podczas biwaku miejsca zajmuje niewiele. Jest rozkładany. No już widać. Jest klapa. I teraz tak, jak to rozkładamy? W ten sposób. Jak taką harmonijkę. Tu opada dno i mamy kibel. Nic skomplikowanego, prawda? Do tego są wory dołączone. Zaraz wam pokażę z odległości, żebyście to dobrze widzieli. Całkiem sporo worów, nie pamiętam ile dokładnie. Z 12 chyba. Wytrzymałe bardzo. Żadna prowizorka, więc nie będzie tutaj ryzyka przerwania. No i co? No i stosujemy go tak samo jak wór na śmieci, a to jak kosz na śmieci. W sumie nawet mogłoby posłużyć gdzieś na biwaku jako kosz na śmieci, tak samo. Tak to wygląda. Czy jest wytrzymałe? Czy mogę tu usiąść? Ach, no. Jak najbardziej. Teraz test. Podniosę nogi. Utrzymuje mnie. 83 kilo żywej wagi. A jeszcze mamy tutaj coś, co waży o sporo, na pewno powyżej 3 kilo, nie pamiętam ile dokładnie, to takie niestandardowe schronienie, o którym wspominałem, które będziemy dzisiaj testować.
No nie. O wytrzymałość kibla nie trzeba się martwić, a o to martwiłem się właśnie najbardziej. Czy on podoła? No kiedy już zrobimy, co mamy zrobić, zbieramy ten wór, zawiązujemy i albo przewozimy ze sobą, albo wyrzucamy gdzieś do śmietnika. Prosta sprawa, prawda? Więc moim zdaniem, czy jest to przydatne? Mi? Nie, ale na awaryjne sytuacje z dziećmi <laughs> myślę, że fajna sprawa i będę to testował właśnie pod tym kątem, czyli nie zabiorę tego gdzieś do lasu, tylko po prostu na sytuacje survivalowe, na wypadek nastąpienia sytuacji kryzysowej będę woził to w samochodzie w bagażniku. No i zobaczymy, jak się sprawdzi. Kolejna rzecz z Temu, która zwróciła moją uwagę, to plecak całkowicie wodoodporny. Tutaj nie mówimy o jakimś tam stopniu wodoszczelności, tylko o całkowitej wodoodporności, więc tak naprawdę możemy sobie z tym plecakiem nawet pływać, przekraczać rzekę, robić najróżniejsze rzeczy, a nasz ekwipunek będzie wewnątrz bezpieczny. To nie jest taki typowy worek przeprawowy, to jest bardziej, można powiedzieć, worek przeprawowy w formie plecaka. Wygląda w ten sposób. Całkiem nieźle. Zaraz coś sobie wpakujemy do środka, wrzucimy do bajora za mną i sprawdzimy, czy rzeczywiście jest wodoszczelny. No, będę go trochę mył potem, bo to śmierdzi masakrycznie, to bajoro. No ale czego się nie robi dla dobra nauki. Co mamy tutaj w środku dołączone? No właśnie, szelki plecaka. O dziwo całkiem szerokie, miękkie, więc nie takie tylko byle jakie paski dołączone, żeby się pleców jakoś trzymało, tylko właśnie tutaj zyskujemy całkiem wygodny, mam nadzieję, plecak. Oczywiście plecy będą się pocić, no ale jeżeli bawimy się w wyprawy typowo survivalowe, czyli na przykład poruszamy się wzdłuż koryta rzeki, będzie taki odcinek na kanale, bo wraca seria przygodowa, to jak najbardziej. To nie patrzymy na to, czy nam się plecy zmoczą, bo one spocą, bo one i tak się zaraz zmoczą, o, w ten sposób. Więc do takich zastosowań, do jakichś przepraw, do takich rzeczy jak wyprawy pontonowe, kajakowe, packraftowe, albo do po prostu takich przepraw, gdzie przepływamy przez rzekę, przez jezioro jakieś, wpław na takim worku. Jeżeli tu nabierzemy powietrza, to wraz z tym ekwipunkiem on się będzie unosił na powierzchni, będzie nam pomagał w przeprawie. Potem zarzucamy na plecy, idziemy dalej, więc taka rzecz Nie tyle bushcraftowa, turystyczna, co może bardziej survivalowa właśnie, do takich survivalowych treningów, gdzie ekwipunek musimy mieć przy sobie, na przykład ekwipunek, który pozwala nam, bo zaraz powiecie, no przecież survival to bez ekwipunku, ale na przykład ekwipunek, który pozwoli nam nagrać film, tak jak w moim przypadku. Chciałbym nagrać film gdzieś, gdzie jest dużo tej wody, gdzie wiem, że będę się przeprawiał. Ja muszę tą całą elektronikę upchnąć gdzieś, gdzie nie zostanie zalana, uszkodzona. Tutaj mamy klamry. I tutaj też klamry. Gdzie jest przód, gdzie tył, to miękkie na pewno jest przeznaczone na nasze ramiona, więc tą stroną do środka. Wpinam. I co? I z drugiej strony mamy taki jakby karabinek i jego wpinam tutaj do tego ringa. Szelki zamocowane. Teraz wypadałoby umieścić w środku coś, co łatwo mogłoby się zamoczyć, w sensie co zbiera wilgoć. Wiecie, że my to wrzucimy zaraz do bagna, wyjmiemy i zobaczymy, czy to, co umieściliśmy w środku, jest mokre, czy też nie. Więc rozglądam się za czymś, co łatwo łapie wilgoć. Mam pomysł, umieszczę tu po prostu nasz plecak lotniczy, na nim od razu będzie widać, czy jest mokry, czy nie jest. Może dorzucę jeszcze moją koszulę. Mamy dwie listwy. Łączymy je razem i zawijamy. Zawijamy kilka razy. W którą stronę to jest akurat bez znaczenia. Jak jest już zawinięte, to spinamy tutaj klamrą. Super wygodny plecaczek. Powiem wam szczerze. Bardzo fajny. Oczywiście minusy. Gumowe plecy. No ale jeżeli mamy zamiar brodzić w wodzie, przedzierać się przez jakieś bagna, no to nie jest problem, bo my i tak cali będziemy prawdopodobnie mokrzy. No ja nie będę właził teraz do bagna, pozwólcie, że nie będę się aż tak poświęcał. Natomiast mam tutaj linę, wrzucimy ten plecak, niech tonie. <laughs> I widzicie, unosi się, jak fajnie pływa. Jak bojka, prawda? Patrzcie. Pływa na wodzie. A to oznacza, że do przeprawy jest super, bo wystarczyło to, że tu jest ujęte trochę powietrza i on już nie pójdzie na dno całkowicie. No ale to chyba mu wystarczy, żebyśmy się dowiedzieli, czy jest wodoodporny. Jeszcze możemy trochę powietrza spuścić, ale wtedy dostanie się już wilgoć. Może nie. Ewentualnie możemy go czymś obciążyć. Czekajcie. Oła.
Pff, ten pień to dopiero jest dobra bojka. <laughs> Patrzcie. Niby ciężar, ale jaka wyporność. Ale ja go zaraz tutaj solidnie docisnę ręcznie. O! Może z buta. Jest pod wodą. Dupa mu tylko wystaje. Jest cały pod wodą. Test mówi mi jedno, że jest to świetna bojka, jest to świetny worek przeprawowy. To też chciałem teraz sprawdzić, czy on się unosi, czy ciężko go pod wodę wepchnąć. A jest tutaj ekwipunek, jest plecak, jest koszula moja. Uwaga, uwaga. Koszula sucha. Całkowicie, widzicie. Jak z plecakiem. Plecaczek również suchy. Czas na reklamę, dzięki której zbiorę budżet na zakupy do dalszych odcinków serii Tanie Przetrwanie. A wy będziecie mogli kupować taniej, między innymi właśnie na Temu. Temu mi nie płaci, ale płaci mi LetyShops. I o co tutaj chodzi? Najprościej rzecz ujmując, LetyShops przekierowuje was do konkretnego sklepu, na przykład Temu. Temu za to przekierowanie płaci LetyShops prowizję. A LetyShops dzieli się z wami właśnie tą prowizją, dzięki czemu część pieniędzy, które wydacie, wraca do was. Tylko 28 sierpnia jest cashback 100%. Co to oznacza? Że jeżeli coś kupicie na Temu, to dostajecie pełny zwrot tych pieniędzy, czyli kupujecie za darmo. Jest jeden haczyk, mianowicie do 120 zł tego zwrotu otrzymujecie, więc jeżeli coś kosztuje 120 zł maksymalnie, dostaniecie zwrot pełnej kwoty. Jak to zrobić? Działa to tylko 28. Musicie być nowymi użytkownikami Temu, po raz pierwszy tam coś kupować, ale jeżeli nie jesteście nowymi, nic straconego, bo ten cashback też się pojawi, no tylko że trochę mniejszy. Też zaoszczędzicie, też jakiś tam zwrot dostaniecie. Jak z tego skorzystać? Jest link w opisie filmu. Możecie skorzystać również przez główną stronę LetyShops, jak również przez aplikację LetyShops. No i to była właśnie reklama. Te produkty, które widzieliście do tej pory, wpisują się w pełny zwrot, bo są do 120 zł. Teraz zobaczymy sobie produkt nieco droższy. Żrą jak nienormalne po prostu. O! I mimo tej muggi na twarzy, on i tak się do twarzy próbuje dobrać. No ale nie o komarach.
Olbrzymie schronienie przeciwko komarom. Główne zastosowanie jest takie. No popatrzcie, ile to waży, jakie to jest wielkie. Ja nie wiem, ile to waży, bo nie dobrałem się do takich informacji na tej stronie. A przynajmniej ich nie zauważyłem. Po prostu stelaż jest bardzo, patrzcie, jakie to jest wszystko mokre tutaj, bo jeszcze nie wysuszyłem po szkoleniu. Bo testowaliśmy. Testowaliśmy, a najcięższe w tym wszystkim to są te rurki. Cały stelaż. No to jest stalowe, to nie jest aluminium. Stalowe, niezwykle ciężkie rury. Jaka jest waga dokładna? Cięcie zaraz wam powiem, muszę przeczytać. Jezus Maria, dobrać się do jakichkolwiek informacji na tym temu to jest masakra. No tu masz kupon 500 zł, tu masz kupon 1 000 000 złotych, kup za darmo, dostaniesz w gratisie, wykorzystaj to, co masz w koszyku. Ja się przez to przeklikuję, przeklikuję i to, do czego chcę dojść, ciągle mi znika. Jest lekki i kompaktowy, proszę państwa. Dlatego nie podają wagi. Lekki i kompaktowy, a to waży jak słoń. Kurczę, żałuję, że nie wziąłem żadnej wagi. Wiecie co? Zrobimy tak. Ja to zważę w domu i tutaj, w tym miejscu, pojawi się waga tego czegoś. Zapewniam was, że jest bardzo duża, jak na jakiegokolwiek rodzaju namioty i tego typu rzeczy. Ogólnie schronienia. A co za tym idzie, nie nadaje się to pod żadnym pozorem na namiot po prostu, na schronienie, które zabieramy gdzieś na wyprawę. To jest coś, czego używamy stacjonarnie, bo jeżeli byśmy chcieli wziąć to, no to już nie bierzemy niczego więcej do plecaka. Takie to jest ciężkie i też wielkie. Do czego nam się to przydało? Na szkoleniu, jako awaryjne schronienie, ale przede wszystkim przed komarami. To schronienie ma to do siebie, że owszem, ma dach dwuspadowy, jak typowy namiot, ale ze wszystkich stron opada w formie ścian pionowych moskitiera. Jesteśmy w pełni chronieni przed komarami. Na samym dole są takie listwy specjalne, które się już kładą na ziemi, dzięki czemu te komary nie wlecą też od spodu. W zestawie są linki, na których rozpinamy całe schronienie, zadaszenie, bo tak naprawdę rozpinamy zadaszenie trochę tak, jak rozpina się tarp, a te ściany już swobodnie sobie opadają. Dołączone są też rurki, które są masztami po dwóch stronach, dzięki czemu łatwiej jest rozbić całość. Jest też wersja bez tych masztów, z powodzeniem można użyć dłuższych badyli, żeby to rozbić, wtedy całość będzie trochę lżejsza.
No, nawet sporo lżejsza, bo te rurki jednak ważą najwięcej. Dołączone są również śledzie. Zyskujemy schronienie długie na ponad 3 metry, wysokie na 2 metry, więc możemy tam nawet nie tylko siedzieć, ale też stać. W naszym przypadku podczas szkolenia okazało się to świetną bazą do ustalania wielu rzeczy, do przegadania tego, co będziemy robić i przegadania w spokoju, czyli w odcięciu od tych chmar komarów, bo jeżeli byśmy mieli coś omawiać wśród nich, to by nas zeżarły, nikt by nie słuchał tego, co ja mówię, nawet bo byłby zajęty oklepywaniem się od komarów, a tam mieliśmy święty spokój. No ale był jeszcze jeden problem podczas tego szkolenia. Zapowiadane były intensywne opady deszczu, a my podczas szkoleń śpimy w schronieniach improwizowanych. Czyli każdy buduje swoje schronienie, no a że jest to zazwyczaj pierwszy raz, kiedy ktoś śpi w schronieniu improwizowanym całkowicie, gdzieś tam używamy rzeczy znalezionych w lesie, posiłkujemy się jedną folią NRC, którą mamy w apteczce, znaczy każdy ma jedną folię NRC. No i wiadomo, jak to jest z takimi schronieniami. Jeżeli jest drobny deszczyk, okej, super, można przetrwać. Jeżeli jest to prawdziwa ulewa, to często tą folię potrafi zerwać, wszystko może się zapaść, jeżeli jest nie do końca dobrze skonstruowane. No i tak. Dwóch uczestników szkolenia, dwoje w zasadzie, spało w swoim schronieniu dwuosobowym całą noc, bo było dobrze skonstruowane, takie improwizowane. Natomiast reszta przeniosła się do tego schronienia właśnie z Temu, które testowaliśmy. Czasami na szkoleniach testujemy różne rzeczy, które do mnie trafiają, niekoniecznie z Temu, od różnych marek, więc 4 osoby spały w tym schronieniu. Z powodzeniem się zmieściły, ale pojawił się problem, który ja już wcześniej im zasygnalizowałem. Coś, co podejrzewałem, czytając opis tego produktu. Nie ma żadnej informacji o wodoszczelności, o stopniu wodoszczelności zadaszenia. I tak, proszę Państwa, ten dach nie jest wodoszczelny. <laughs> To się okazało podczas ulewy. Najpierw woda zaczęła oczywiście spływać po tej moskitierze. Takie szczęście było, że deszcz zbyt mocno nie zacinał. No jak to w lesie, tutaj drzewa osłaniają. Raczej w ogóle był ten opad po prostu pionowy, więc w miarę sucho było, ale dach zaczął przeciekać. I to pomimo tego, że on ma klejone szwy, więc w zasadzie z założenia przynajmniej miał chyba chronić przed deszczem, skoro te szwy były podklejane. Na początku, kiedy tylko kapał deszczyk, było ok. Później deszcz przybrał na sile, również bezproblemowo.
Ale kiedy zaczęła się prawdziwa ulewa, ta woda zaczęła się trochę na dachu zbierać, bo on też nie był idealnie rozpięty. Gdyby był mocno napięty dach, no ale to było pierwsze rozstawianie uczestników takiego dużego schronienia, więc tutaj mogli zaobserwować, zawsze mówię, uczymy się na błędach, więc mogli zaobserwować, co się dzieje, kiedy nieprawidłowo to zadaszenie jest rozłożone, kiedy nie jest ta płachta całkowicie napięta, tylko pojawiają się zagłębienia i woda się w nich trochę zbiera i zatrzymuje. I właśnie ta zatrzymująca się woda na dachu zaczęła przeciekać przez dach. Możecie to zaobserwować na przebitkach. Nagrałem takie ujęcia pokazujące, że właśnie zbiera się wilgoć. I to nie była żadna kondensacja, bo dookoła była moskitiera, tam był duży przewiew. Ale widać było, że to po prostu przesiąka woda z zewnątrz. Ostatecznie 4 osoby podczas ulewy spędziły w tym schronieniu noc i było im sucho, bo ta woda nie kapała. Po prostu zaczynała się pojawiać wilgoć na dachu, ale gdzieś tam ta wilgoć sobie spływała bokami, nie kapało do środka. W środku było sucho. Natomiast trzeba mieć na uwadze to, że to zadaszenie nie jest w zadowalającym stopniu wodoszczelne. Raczej jest to pewnie osłona przed słońcem, no ale są preparaty różne, którymi mam zamiar spryskać to zadaszenie, po to, żeby stało się wodoszczelne, tylko wiadomo, co jakiś czas należy je wtedy spryskać, zaimpregnować. Nie wiem, czy nie na następny dzień nawet, chyba w czwartek właśnie, pojawi się odcinek, w którym będziemy między innymi sprawdzać moskitierę, więc na warunki obecnie panujące, gdzie po prostu plaga komarów nam w lasach zagraża. Myślę, że warto obejrzeć. Także zapraszam Was na kanał Armyworld, a tymczasem na razie trzymajcie się czołgiem i do kolejnego odcinka.